Hej kochani, dziś zapraszam Was na zakupy online. Nie jest tego dużo, myślę, że pójdzie to wszystko w miarę szybko i sprawnie. Ja tutaj mam ceny po prostu produktów, które kupiłam. Nie są to rzeczy tylko kosmetyczne, są też rzeczy powiedzmy do domu. Tak czy inaczej, nie przedłużajmy, zaczynajmy. Zacznę może od próbki zapachu Versace Bright Crystal. I wydaje mi się, że ten zapach polecała właśnie Bugi, choć do końca przekonana nie jestem. Tak czy inaczej zapach jest naprawdę śliczny. Tutaj macie po prostu to, co znajduje się w środku tego zapachu. Jest to kumulacja, jak widzicie, no, przerozmaitych owoców i kwiatów. Tak czy inaczej zapach naprawdę bardzo ładny. Jeśli chodzi o tą próbeczkę, to ja za nią dałam 2,78, oczywiście zakupiona na eBay. Kolejną rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, będzie wosk do brwi, który ma te brewki ujarzmiać. Eyebrow Sharper i jest to, słuchajcie, produkt, który ja zakupiłam w cenie 4,84, więc wydaje mi się, że nie tak strasznie drogo. Zobaczymy, jak produkt ten się spisze. Jest to taki troszkę twardszy wosk, znacznie bardziej twardy niż ten, który mamy właśnie w zestawach z cieniami do brwi. Następnie powiem o czymś, na czym się troszkę zawiodłam, mianowicie są to naklejki na paznokcie. Jest tutaj 12 zestawów, z tym, że no, są to naklejki naprawdę bardzo małe, musiałabym mieć bardzo drobne paznokcie, żeby móc sobie nakleić na moje pazurki. Jeśli chodzi o cenę tego zestawu 12 naklejek, to było to 3 funty. Zestaw jako tako jest fajny, jeśli chodzi o wzory, natomiast tak jak mówię, no trzeba byłoby mieć naprawdę małe te pazurki, bo naklejki są naprawdę niewielkie, pewnie tymi największymi bym mogła sobie poradzić. Tu na dole jeszcze są takie właśnie różne dodatki. Tu mamy zegarki, mamy również takie paski, mamy zeberkę, kolejną właśnie, nie zeberkę, tylko no taką panterko-zeberkę. Tutaj jest panterka, tutaj jest kolejny, tu mamy już zestaw pomarańczowy. Ten jest bardzo fajny, no tak jak mówię, szkoda, że te naklejki są takie małe. Myślę, że jeden pazurek no można by było wykorzystać z tego zestawu. Tu jest akurat w różu, następny w ten sposób się prezentuje.
I ostatni bardzo fajny, ale tak jak mówię, no niestety, zobaczcie, ten najmniejszy to po prostu, no nie wiem, do wycinania wzorków, może jakichś pasków z tych naklejek, to by się sprawdzało, ale niestety naklejenie na wszystkie pazurki u mnie odpada. Następnie taka silikonowa forma, w której mamy przeróżniaste wzorki, jakieś tam właśnie klapki, stópki, no nie wiem, okulary, słoneczko i tak dalej. Ja zakupiłam ten produkt ze względu na to, że planowałam właśnie robić dekoracje na muffinki i wydaje mi się, że jest naprawdę fajny. Nie kosztował wiele, bo funt 99 ta foremka, więc naprawdę przystępna cena. Kolejno zamówiłam sobie jeszcze próbeczki zapachu. Jest to taki oto zapach, 1 ml właśnie się znajduje tutaj w tej fiolce. Jeśli chodzi o ten zapach, jest naprawdę bardzo przyjemny, a 10 właśnie takich ampułek powiedzmy kosztowało tylko 2 funty, więc naprawdę cena bardzo przystępna. Zakupiłam również coś do domu z myślą o tym, że niedługo właśnie będę się przeprowadzać, na pewno sporo znajomych będzie mnie odwiedzać w moim nowym domu. Postanowiłam zakupić sobie właśnie takie arkusze do wykonania zdobień właśnie na kawie. Kawie, gorącej czekoladzie, cappuccino, tak naprawdę nie ma to znaczenia. Rzecz tą zamówiłam z Chin i kosztowało mnie to naprawdę niewiele, bo tylko funt 50. A mamy przeróżniaste wzory, jak możecie zauważyć, słoneczka, jakieś trójkąciki. Tu mamy bardzo fajne serduszka. Co tu jeszcze jest? Gwiazdki, jakiś kwiatuszek, następne słonko, kolejne serduszka. Tutaj jest miś koala i tu kokardeczka. Bardzo fajna sprawa. Myślę, że cena niezwykle przystępna. Ja bardzo lubię zakupy na eBay, a takie rzeczy można spokojnie zamawiać z Chin, bo to nie szkodzi. I rzeczą, którą zamówiłam również z Chin, która jest po prostu naprawdę niesamowita. Nie mogę doczekać się, aż zacznę tutaj tworzyć różne dekoracje na pazurkach. Jest taki oto wzornik, jest tutaj, słuchajcie, 240 opcji do wyboru, jeśli chodzi o stempelki. Naprawdę masę, masę wzorków. Ja postaram się Wam może wkleić zdjęcie, jak ta płyta się prezentuje, bo tu będzie się po prostu wszystko odbijać. I tak niewiele z tego zobaczycie. Jeśli chodzi o tą rzecz, kosztowała niewiele, W mojej opinii za tyle wzorków do wyboru, do koloru, ja zapłaciłam 8,79. Mam nadzieję, że będzie się to wszystko fajnie stemplować, że te wzorki będą się ładnie tutaj odbijać. Zobaczymy, jak to się spisze, tak czy inaczej. To tyle, jeśli chodzi o zakupy online zrobione przez internet. Tak jak mówiłam, nie ma tego wiele. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Piszcie na dole, czy Wy też lubicie kupować przez internet i napiszcie może, czy polecacie jakieś właśnie sklepy internetowe z kosmetykami, z odzieżą. Chętnie poczytam, chętnie gdzieś sobie zajrzę. Ja jak zawsze życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa!